O, cześć! Imperium Sprawności się kłania. Dzisiaj pokażę Ci, jak łatwo, szybko i przyjemnie w biurze i nawet w biurowym stroju rozruszać swoje ciało. Lecimy z tematem. Schemat jest prosty. Sześć ćwiczeń, każde po trzydzieści sekund, czyli razem trzy minuty. Dwa pierwsze ćwiczenia to czynności zwierząt, głównie ssaków, którymi przecież jesteśmy. Pierwsze to przeciąganie się. Najpierw we wszystkie możliwe strony. Do góry, w prawo, w lewo, do tyłu, rotacje. Zauważ, gdzie masz największe ograniczenia i tam spędź najwięcej czasu. Drugie to otrzepywanie się niczym pies po wyjściu z wody. Zacznij od głowy, przez barki, ramiona, biodra, kończąc na nogach i stopach. Na końcu wszystko naraz. Dalej zrób skłon w przód, rozciągnij nogi, pośladki i plecy. Naprzemiennie rozluźniasz się i napinasz. Raz luźno wisisz, nogi lekko ugięte, plecy okrągłe i dalej bierzesz wdech, prostujesz nogi i plecy, wypychając klatkę piersiową do przodu. Kolejne ćwiczenia to wyprost i zgięcie kręgosłupa w pozycji kucającej. Jeśli nie ufasz swoim spodniom lub masz obcisłą spódnicę i nie chcesz świecić kroczem przed kolegami z pracy, to spokojnie możesz trzymać nogi wąsko. Zaokrąglij plecy, skul się, jeśli potrafisz, przejdź na płaską stopę. I dalej wyjdź na palce, wyprostuj się, rozłóż ramiona i wydłużaj kręgosłup. Teraz wstań, zegnij nogę w kolanie i złap ją. Nie skupiaj się na tym, aby koniecznie dotknąć piętą pośladka. Zepnij dupcie, pchnij lekko biodra w przód, ponieważ bardziej zależy nam na rozciągnięciu zginaczy biodra, a nie prostowników kolana. Pięta w tyłku jest drugorzędna. Ostatnim ćwiczeniem jest energiczny marsz. Najważniejszy jest prosty, wysoki kręgosłup oraz napięty pośladek po stronie nogi, na której aktualnie stoisz. Unoś wysoko kolana i energicznie machaj ramionami. Możesz w miejscu, możesz chodzić. Całość powtarzaj dwa trzy razy w ciągu dnia pracy. Jeśli spodobała Ci się taka krótka forma przekazu merytorycznej treści, daj mi znać lajkiem, komentarzem lub subskrypcją, a najlepiej wszystkim naraz. Czołem!